Witam Państwa w kawiarni Moments na Nowym Świecie w Warszawie. Goszczę dzisiaj byłego dyrektora technicznego P Z P N, także byłego selekcjonera reprezentacji Polski, pana Jerzego Engela.
Witam Państwa.
U pana to dużo tych słów były, były, były.
To myślę, że dobrze, bo to świadczy o tym, że nie siedzę w domu w ciepłych papciach, tylko cały czas coś robię i gdzieś pracuję.
Jak rozmawialiśmy w siedzibie P Z P N u na Bitwy Warszawskiej w lipcu dwa tysiące dwunastego, to powiedział pan, mam nadzieję, że z dwudziestym szóstym października, czyli z tymi wyborami na, na prezesa, zwycięży zdrowy rozsądek. Zwyciężył?
Tak, według mnie zwyciężył zdrowy rozsądek, z tego względu, że osoba Zbigniewa Bońka daje spokojną pracę związku, bez żadnej presji medialnej, bez żadnej presji politycznej, bez żadnej presji społecznej. I myślę, że w tej chwili jest czas na to, żeby spokojnie budować polską piłkę reprezentacyjną.
Pan w drugiej turze zagłosował na Zbigniewa Bońka. A dlaczego nie w pierwszej? Dlaczego nie od razu?
Z tego względu, że tak naprawdę ja nie, nie znałem żadnych programów ludzi, którzy startowali w tych wyborach, oprócz jednego człowieka, którego znałem bardzo dobrze na co dzień z pracy i widziałem, jak pracuje, widziałem, co robi. Zresztą do dnia dzisiejszego odpowiada za, to, za, za te same rzeczy w związku. Jego program znałem i rzeczywiście przekonał mnie co do tego, jak ma wyglądać związek w przyszłości. Natomiast podczas zjazdu to wszystko się pozmieniało.
Mówi pan o przemówieniu Edwarda Potoka.
Mówię o przemówieniu, bo, bo rzeczywiście wypadł katastrofalnie podczas wy-, wystąpienia.
Ale podpisałby się pan pod słynnym stwierdzeniem pana Lacha, że Potok to się skompromitował tym wystąpieniem?
Nie, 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 nie. Ja się nie podpisuję pod niczym, co mówił pan Lach, żebyśmy się rozumieli. Zresztą rzadko zgadzaliśmy się w różnych sprawach. No, dlatego sądzę, że to, co przedstawił Zbyszek Boniek i tak jak siebie przedstawił, to było zdecydowanie coś innego i myślę, że w sposób właściwy już cała sala zdecydowała się poprzeć jego.
Był pan zaskoczony tym, że Grzegorz Lato nie zebrał poparć i nie wystartował?
Nie, nie byłem zaskoczony. Z tego względu, że krytyka była tak wielka poprzedniego prezesa, że z pewnością było mu trudno.
Żałuje pan, że Grzegorza Laty już nie ma, czy nie?
Wie pan, właściwie nie, z tego względu, że to, co powiedziałem na początku, że w tej chwili związek ma o wiele spokojniejszą pracę, aniżeli wcześniej, a to jest bardzo ważne, już nie dla samego prezesa, ale dla wszystkich ludzi, którzy dla związku pracują.
Komu zależało, bo mówił mi pan przed wywiadem, że komuś zależało na tym, żeby Wizerunek Polskiego Związku Piłki Nożnej był zły.
No ale widzi pan, to jest właściwie patrząc na związek, to od wielu, wielu lat jest cały czas ta sama walka, bo przypomnijmy sobie, w jakiej atmosferze odchodzili poszczególni prezesi. Nawet Marian Dziurowicz wiele, wiele lat temu odchodził też w takiej atmosferze wielu niedomówień. Później Listkiewicz, Michał Listkiewicz, który odchodził w bardzo złej atmosferze. A przypomnijmy sobie te ataki polityczne, ataki medialne, to wszystko, co się działo, ataki społeczne. A więc można powiedzieć, że cały czas coś się działo złego wokół związku, ale wokół ludzi, których atakowano zdecydowanie za to, że oni tym związkiem kierują. W związku z tym myślę, że
Ale ustalmy, atakowano słusznie Grzegorza Latę, czy nie?
no myślę, że, że kilka takich <laughs> spraw, które, które nie podobały się kibicom i nie, w ogóle społeczeństwu się nie, nie podobały, że wychodziły jakieś nie wiadomo jakie historie, prawda, z ludźmi, którzy przyszli do sportu spoza sportu, wpłynęły na to, że wizerunek prezesa związku stał się zły.
Mówi pan o Kulikowskim, jak rozumiem teraz.
Natomiast myślę o, o no ja nie chcę używać nazwisk, ale wiadomo było, że nagle przy futbolu zaczęli się kręcić ludzie, którzy zupełnie nie mieli nic wspólnego z piłką nożną, a przynieśli do futbolu całe zło.
Mhm. No rozumiem, że mówi pan jednak o Kulikowskim, no nie ma co się oszukiwać.
Mówię o, nie tylko o nim, o, o różnych ludziach, którzy do, doszli do futbolu, a z futbolem nigdy nie mieli nic wspólnego.
Ale ktoś ich, do, ktoś ich dopuścił do tego.
No niestety, no czasy ich dopuściły.
To nie jest tak, że oni sami przyszli i sobie weszli.
Wie pan, czasy się zmieniły, bo ludzie ci <laughs> jednak y, mają pieniądze, obracają pieniędzmi, więc mogą y, organizować różne rzeczy sportowe, również piłkarskie i w ten sposób powoli, powoli, powoli y, dochodzą coraz bliżej do, do tej wierchuszki futbolowej.
Mhm. Pan pracował w, na Bitwie Warszawskiej w P Z P N-ie. Jak pan usłyszał e, rozmowy czy z Zdzisława Kręciny, czy Grzegorza Laty, a propos tych kopert, tej siedziby, nie czuł pan zażenowania? Ja nie, ja nie pytam, czy y, ktoś złamał prawo, bo to ustali prokuratura, mhm. Ale czy nie czuł pan obciachu?
Wie pan, czuliśmy, oczywiście, i dlatego mówię, że to nie jest łatwa praca. Osób pracujących bardzo dobrze dla związku cierpi przez to, że ten wizerunek związku nie był dobry. Ale właśnie wizerunek związku jest oceniany przez działanie poszczególnych ludzi. Nigdy się nie atakuje poszczególnych ludzi, atakuje się związek, P Z P N jako całość. Cokolwiek się stanie gdzieś w futbolu w Polsce, to jest atakowany P Z P N. Jeśli sędzia zrobi błąd na boisku, yy, myląc się, prawda, natychmiast atakowany jest P Z P N.
Mhm.
A więc wszystko, co każdy robi, idzie na rachunek związku i to jest bardzo przykre, bo w związku...
Czyli też na rachunek pana wtedy, kiedy pan tam pracował.
Oczywiście, bo w związku pracuje naprawdę wiele osób i to wiele, wiele lat, które pracują znakomicie.
Mhm.
Ja mogę powiedzieć, że kierowałem swoim działem, bo to jest najłatwiejsze, co mogę powiedzieć. Z jednej strony grupa szkoleniowców znakomitych. Przypomnę tylko, że Marcin Dorna w tym roku zdobył trzecie miejsce w Europie z Under siedemnaście, że dwie następne drużyny, Władysława Żmudy i Mirosława Dawidowskiego nie przegrały w tym roku ani jednego meczu międzypaństwowego a w, i, i pokonały Niemców, co się rzadko zdarza. Jedna i druga U dwadzieścia i U piętnaście pokonały Niemców, zresztą U piętnaście zdeklasowała w ogóle pięć trzy zespół niemiecki.
U dwadzieścia. Mhm.
No więc dwie kolejne drużyny U szesnaście, U dziewiętnaście awansowały na Elite Round, czyli to jest druga runda eliminacji Mistrzostw Europy.
Mhm.
I to jest wszystko Polski Związek Piłki Nożnej. Dlaczego ci ludzie mają też odczuwać na sobie ten...
To dlaczego w takim razie pan y, albo inni ludzie, którzy y, są zasłużeni, nie wyszli wtedy, w tym listopadzie dwa tysiące jedenastego roku i nie powiedzieli, kurczę, ja nie mam z tym nic wspólnego, pracuję w P Z P N-ie, ale mnie też to żenuje. To jest śmieszne i żałosne to, co się dzieje.
No tak, ale my, ale <clears throat>
Ale nie, ale nie kojarzcie mnie z tym, z, z tymi kopertami i z tym wszystkim, co się dzieje.
no dobrze, ale to my nie jesteśmy kojarzeni z tym wszystkim, tylko że niestety nasza praca była o wiele trudniejsza. E, Oprócz tego, że miałem pod sobą grupę szkoleniowców, to jeszcze miałem drugą część ludzi, którzy odpowiadali za organizację meczów poza pierwszą reprezentacją.
Mhm.
Wszystkie pozostałe mecze również ktoś organizuje cały czas i to jest olbrzymi dział.
Skoro tyle sukcesów pan wymienia i tyle sukcesów ma pan na swoim koncie jako dyrektor techniczny P Z P N-u, to dlaczego ten P Z P N dzisiaj z nowymi władzami, z nowym prezesem pana nie chce?
To nie, to nie jest tak. To jest, w naszym przypadku jest kadencyjność. Przede mną pracował na tym samym stanowisku Henryk Apostel.
Nie, no to jest tak, bo ja rozmawiałem ze Zbigniewem Bońkiem nie dalej niż tydzień temu i on mówi, ja nie chcę już Engela.
Ale to ja panu, to, to ja panu odpowiem. Tak, bo Zbyszek ma swoją ekipę. Tak było dziesięć lat temu, kiedy Zbyszek obejmował y, miejsce selekcjonerskie po mnie, prawda?
Mhm.
I tak jest teraz. Każdy ma swoich ludzi, z którymi się lubi otoczyć, z którymi widzi swoją współpracę i, i, i Zbyszek ma swoją.
Polska The Times napisała, że Boniek jest pańskim czarnym duchem. Powiedziałby pan tak?
<laughs> Nie.
Bo tak, z reprezentacji on pana, ona, on pana tak naprawdę zwolnił, no nie bójmy się słów. Stąd yy, on pana zwalnia, może to nie jest naj, naj, najbardziej fortunne słowo, ale mógłby panu zaproponować te kolejne, tę kolejną kadencję. Nie zaproponował, bo nie chciał.
No ale to widać, że po prostu ze, ze Zbyszkiem, mimo że nie jesteśmy wrogami, nie jesteśmy też przyjaciółmi, ale współpracujemy z sobą od dawna, bo cały czas obracamy się w, w, w tym samym kręgu ludzi, to jednak mamy swoich kolegów, mamy swoje towarzystwa i w troszkę innych kręgach się obracamy, także to jedno z drugim nie ma nic wspólnego.
Mhm.
On ma swoich ludzi, na których stawia i, i którym bardziej ufa, ja mam swoich.
Jak wyglądało to spotkanie, kiedy on pana zaprosił i powiedział, że nie będzie chciał już z panem współpracować? Bo wiem, że do takiego spotkania doszło.
Tak, całkowicie normalnie, bo my rozmawiamy, wcześniej u mnie też był w moim gabinecie i też rozmawialiśmy, chociaż nie jeszcze o tych sprawach, że, że nie będziemy przedłużać dalej kadencji, jeśli chodzi o dyrektora sportowego.
Mhm. Mhm.
Zbyszek zaprosił mnie do siebie i powiedział, że bardzo by chciał, ażebym pozostał w strukturach U E F owskich, ponieważ y, y, sprawdził to, był w UEFA i wie, że bardzo dobrze jestem postrzegany w, w UEFA, w związku z tym dobrze reprezentuję Polskę na arenie międzynarodowej i bardzo by chciał, żebym dalej to robił.
Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o moje stanowisko dyrektora sportowego, ma inną kandydaturę, innego człowieka, troszkę inną wizję pracy na tym stanowisku i dlatego po prostu się rozstajemy.
Pan to mówi tak bardzo elegancko, powiedział. No ja rozumiem, że to spotkanie było spotkaniem dżentelmenów, ale to nie...
Ale to tak, ale tak, tak elegancko było, to, nie, to tu się nic nie dzieje.
Mhm.
To właśnie tak to wygląda.
Okej, ja mam trochę inną wiedzę, jak to spotkanie wyglądało, ale nie wszystko też możemy mówić.
To ma pan, to ma pan złą wiedzę, bo na tym spotkaniu...
A to nieprawda, że Zbigniew Boniek zarzucił panu to, że jest pan zbyt leniwy?
O czym pan mówi w ogóle, proszę pana? Niech pan Bońka spyta.
No ja zapytałem Bońka.
No to proszę posadzić tutaj Zbyszka Bońka i go spytać o to. To, to jakieś, jakieś oszustwo.
A Roman Kosecki, a Roman Kosecki z kolei, kiedy jeszcze nie został wiceprezesem, ale był kandydatem w moim programie w winiarni La Bodega obok, powiedział wprost przed kamerami, dyrektor sportowy, mówił o panu, przez ostatnie cztery lata nie zrobił nic. Pan mówi o tym, co pan zrobił już w tym, w tym programie i ja, ja to doceniam. Ale jak pan odbiera takie opinie Romana Koseckiego, który dzisiaj jest wiceprezesem P Z P N?
Widzi pan, ja w ogóle takie opinie oceniam jako opinie ludzi bardzo zakompleksionych.
Mhm.
Ci, którzy mają kompleksy w stosunku do kogoś i muszą publicznie wyrazić o tym kimś swoją opinię.
Mhm.
Ja nie mam kompleksu w stosunku do nikogo. W związku z tym nie wyrażam takich opinii na, na temat żadnej <laughs> osoby. Natomiast y, przykro mi, bo Roman Kosecki w ogóle nie ma pojęcia o tym, mówiąc to, w ogóle nie miał pojęcia i nie ma pojęcia pewnie dalej, czym zajmuje się na co dzień dyrektor sportowy. I sądzę, że jak zorientuje się i pozna, jaka była praca i co robi na co dzień dyrektor sportowy, to zobaczy, co to jest za olbrzymi dział pracy, który trzeba wykonać.
Jakie kompleksy może mieć Roman Kosecki zatem?
A proszę go spytać.
No ale pan mówi, że to mówi osoba zakompleksiona.
No skoro... Tak, bo to osoba zakompleksiona krytykuje innych publicznie. Po prostu doświadczyłem to wielokrotnie i ja mam swoje zdanie również na temat wielu osób, ale nie mam żadnych kompleksów w stosunku do nich, dlatego nie wypowiadam się.
Mhm. Mówi pan w wielu wypowiedziach ostatnio, a szczególnie, a, a szczególnie ta jedna się przebija. Pewien etap się kończy, coś się kończy, coś się zaczyna. Być może zaczyna się znowu praca trenerska. Prawda to?
Wie pan, ja jestem szkoleniowcem od zawsze i wszystko, co robiłem, to była również sprawa szkoleniowa. Z tego względu, że prowadząc nadzór nad reprezentacjami młodzieżowymi, te reprezentacje, które i juniorskimi, te reprezentacje, które zbliżały się do, do eliminacji Mistrzostw Europy, jeździłem z nimi na zgrupowania, przebierałem się w dres, schodziłem na boisko, prowadziłem z trenerami zajęcia, prowadziłem odprawy z zawodnikami, przygotowywałem prezentacje dla tych chłopców, tłumaczyłem im, co to jest reprezentacja narodowa, uczyłem ich odpowiedzialności reprezentacyjnej również za to, co robią na boisku, a więc jest to cały czas praca szkoleniowa i wyłącznie szkoleniowa.
Mhm.
Po meczach dyskutowałem z, z selekcjonerami, no bo musi być to facet z autorytetem, który posadzi naprzeciwko siebie młodego trenera i dyskutujemy nad tym, jak ten zespół gra, dlaczego akurat w taki sposób, dlaczego taka selekcja, dlaczego takie zmiany. To tylko może zrobić ktoś, kto już to przeżył, kto, to, kto ma wielkie doświadczenie i kto ma wielki autorytet, żeby z takim człowiekiem rozmawiać.
Mhm.
A więc jak pan widzi, to szkolenie cały czas było blisko. Oprócz tego oczywiście do szkolenia, które prowadziłem dla trenerów, ponieważ wykładam w szkole trenerów
Mhm.
Polskiego Związku Piłki Nożnej, ponieważ jestem edukatorem Polskiego Związku Piłki Nożnej i UEFA, a więc wykładałem również na, na konferencjach zagranicznych oraz UEFA od czasu do czasu deleguje mnie na, do innego kraju, żeby...
Jest pan w setce najwybitniejszych trenerów świata tej organizacji, statystyków i czegokolwiek, historyków futbolu.
Tak, jako jedyny Polak, to rzeczywiście pan to powiedział, jako jedyny Polak, no bo to jest prawda, to nie ja, to, to FIFA to podała na swojej stronie, więc to
Nie no, pan to powiedział ostatnio. No ale wie pan, że ta federacja tych statystyków, czy, czy jak to się nazywa, to, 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 to nie jest poważne.
nie jest poważne.
Nie jest poważne.
No to rozumiem, że, że Ferguson nie może być pierwszy, Arsene Wenger nie może być drugi, Mourinho nie może być trzeci i tak dalej.
No nie, no ale, ale, ale ta sama organizacja, ta sama organizacja, ktoś o tym pisał, stwierdziła, że Michał Żewłakow jest w czwórce najwybitniejszych czy najsłynniejszych, najsłynniejszych piłkarzy świata, a Messi na trzydziestym pierwszym miejscu. No wie pan, o czym, o czym my mówimy?
Wie pan, jeśli chodzi o Michała Żewłakowa, jest to dzisiaj piłkarz, który jest na pierwszym miejscu w Polsce, jeśli chodzi o liczbę rozegranych meczów reprezentacji narodowej, a więc należy mu się odpowiedni szacunek.
Co pan sądzi o wypowiedzi Zbigniewa Bońka, który także w tym programie powiedział: ja nie oczekuję od Waldemara Fornalika awansu na Mistrzostwa Świata do Brazylii. Pan jako były selekcjoner, czy pan by przyszedł do szatni piłkarzy po jakimkolwiek meczu eliminacyjnym i powiedział: o, dzisiaj panowie remis, albo przegraliśmy, nie martwcie się, i tak do Brazylii nie musicie jechać. Naszym celem jest dwa tysiące szesnasty i Mistrzostwa Świata we Fran- Mistrzostwa Europy we Francji.
No myślę, myślę, że to jakiś taki lapsus słowny akurat się zdarzył Zbyszkowi.
Nie lapsus słowny, bo on to powtarza wszędzie. No to za każdym razem powtarzać lapsus.
No dobrze, ale mnie się tak to wydaje, bo ja, ja szczerze mówię, że nie wyobrażam sobie, żeby ktokolwiek grając o Mistrzostwa Świata, o awans do Mistrzostw Świata, szczególnie do takich Mistrzostw Świata jak w Brazylii, mógł powiedzieć, że nas nie interesuje awans do Brazylii, bo to jest jakiś nonsens, prawda?
Panie trenerze. Nie, nie, proszę o szczerą odpowiedź. Mhm.
No, słuchają tego piłkarze, słuchają tego kibice, słucha tego selekcjoner. Wręcz odwrotnie. Wszyscy muszą zrobić wszystko, żeby do tych Mistrzostw Świata awansować. Ja, ja osobiście byłem, byłem wściekły, że nie udało nam się wygrać z Anglikami, bo, bo czułem, że ten, te, to zwycięstwo jest w naszym zasięgu tym razem i że tylko jest jeden punkt, a nie trzy, bo gdyby było siedem, to byłaby zupełnie inna sytuacja w dniu dzisiejszym, ale i tak jest niezła sytuacja i trzeba zrobić wszystko, żeby do Brazylii awansować.
Mhm.
Ja jestem tutaj absolutnie odwrotnego zdania niż, niż Zbigniew Boniek.
A jeżeli prezes P Z P N-u wypowiada takie słowa, to przyzna pan, że nie napędza tym samym piłkarzy i ten selekcjonera, szczególnie selekcjonera, do skrajnego poświęcenia.
No wie pan, to nie chodzi o to, że bo nie wiem, czy oni słuchają takich wypowiedzi, bo no tak, ale to nie wpłynie na, na ich sposób gry, bo oni i tak za wszelką cenę będą chcieli do tych mistrzostw świata awansować.
No jak nie słuchają? Oczywiście, że słuchają.
To, to przecież taka impreza każdemu się może zdarzyć raz w życiu.
Mhm.
Już, już to się nie powtórzy w ich karierze, także każdy chce tam być.
Partnerem programu jest portal weszło kropka com. Partnerem programu jest portal weszło kropka com.
Boli pana trochę to, że yy, Boniek panu nie, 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 nie pozwolił dalej pracować, prawda?
Nie, ja panu powiem, że wielokrotnie nawet nosiłem się z zamiarem odejścia z P Z P N u wcześniej, kiedy to, o czym pan mówił.
Trzeba było tak zrobić, może byłoby po prostu lepiej.
Może, może, może trzeba było tak zrobić, ale z drugiej strony ja nie pracuję tylko dla tych ludzi, którzy rządzą związkiem. Ja od, od wielu, wielu lat pracuję tylko i wyłącznie dla polskiego futbolu.
Mhm.
Yy, dlatego dobrze, że akurat rozmawiamy, to warto zdementować, bo też gdzieś tam napisano, że Engel był związany z jakimś układem.
Mhm.
Z jakim układem? Najpierw Listkiewicz zaproponował mi dlatego tę funkcję, ponieważ zastępowałem już Antoniego Piechniczka jako wiceprezes do spraw szkoleniowych po rezygnacji Antoniego Piechniczka.
Mhm. Mhm.
Później Grzegorz Lato zaproponował mi tę funkcję tylko dlatego, że chciał, żeby wyprowadzić reprezentacje juniorskie i młodzieżowe na prostą. Po raz pierwszy zrobiliśmy konkurs trenerów na te stanowiska. Dobraliśmy fantastycznych ludzi. Dorna, Wójcik i, i, i Dawidowski świetnie sobie to robią.
Mhm.
Udało się zrobić z nich team, który przerzuca również piłkarzy z tych najbardziej utalentowanych do wyższej reprezentacji, co było niemożliwe wcześniej. Wiele rzeczy naprawdę udało się zrobić bardzo fajnych. Także ja się bardzo cieszę, że zostawiam za sobą, że tak powiem, coś, na czym można dalej budować. Mało tego, został rozpisany plan strategiczny rozwoju Związku od strony szkoleniowej do dwa tysiące dziewiętnastego roku, a więc do stulecia Polskiego Związku Piłki Nożnej.
Mhm. Pan tak opowiada, że ja sądzę, że w dwa tysiące szesnastym roku, no może nie dwa tysiące szesnastym, ale dwa tysiące osiemnastym to my będziemy mistrzem świata.
A dlaczego nie?
Nie no, pan chyba żartuje, żartuje teraz ze mnie.
A dlaczego nie? A, a co stoi na przeszkodzie? Przecież mamy bardzo zdolnych młodych piłkarzy. Jest kwestia tylko tego, żeby zrobić od-, odpowiednie warunki tej reprezentacji, dać tym chłopakom naprawdę możliwość gry na, na, na najwyższym poziomie. Mamy piłkarzy dzisiaj, którzy w Bundeslidze rządzą.
Ojej, trzech piłkarzy w Bundeslidze, panie trenerze.
Proszę pana, trze-, trzech, trzech piłkarzy w Bundeslidze.
Trzech piłkarzy w Bundeslidze, a Legia Warszawa nie jest w stanie przejść Trondheim, a, a Śląsk...
Ale to jest zupełnie co innego.
A, to nie jest zupełnie co innego.
Zupełnie co innego, bo tam zespoły są budowane wokół najlepszych piłkarzy, a u nas najlepszych piłkarzy się sprzedaje. W związku z tym ten etap akurat rozwoju polskiej piłki nożnej mamy jeszcze przed sobą. Kluby to jest zupełnie inna bajka i dlatego w ogóle bym w to nie wchodził.
Ale jak, ale jak, ale jak piłkarze z zagranicy zagrali, to widzieliśmy też na Euro, panie trenerze. I to jest jakby wykładnik w dużej mierze.
Nie, nie, nie.
No jak nie?
Nie, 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 nie. Na Euro mieliśmy zespół, który nie był właściwie do tej imprezy najprawdopodobniej przygotowany. I to jest zdanie, które wypowiedział Antoni Piechniczek na ostatniej konferencji, gdzie powiedział, że absolutnie po raz kolejny się oszukaliśmy na tym, że zatrudnianie fizjologów, ludzi spoza Polski, ściąganych tylko na jedną imprezę, którzy nie znają ani zawodników, ani specyfiki przygotowań, ani niczego innego, było wielkim błędem.
Mhm.
I te rzeczy my zostawiamy oczywiście dla siebie. Możemy mówić jako trenerzy w swoim gronie, nie mówimy tego publicznie, bo po co?
To prawda, ja myślę, że największym akurat tam e, błędem i problemem to było zatrudnienie Franciszka Smudy swego czasu, ale musimy już kończyć, panie trenerze, nie pozwolę się panu do tego odnieść. Kończymy tezą. Kończymy tezą. Smuda nie dał rady, no to był błąd.
Ale ja bym zakończył, wie pan, czymś innym. Ernest Bryll miał fantastyczny wywiad, którego słuchałem z zapartym tchem niedawno i powiedział bardzo ciekawą rzecz.
Powiedział, że my w Polsce mamy teraz taki czas, że za wszelką cenę chcemy deprecjonować wszelkie autorytety w każdej dziedzinie życia. No bo niby po co mamy skakać i przechodzić poprzeczkę, ale, ale niech pan mi da, nie, nie, niech pan mi da dokończyć.
Nie, ale my mamy, my jako media mamy prawo oceniać. To, przepraszam.
Że po co mamy starać się przeskoczyć poprzeczkę stawianą na wysokości metr dziewięćdziesiąt, skoro możemy wszyscy przeskoczyć poprzeczkę na wysokości dwadzieścia centymetrów i powiedzieć, popatrzcie, jacy jesteśmy genialni, a więc już nam nigdy więcej wszelkie autorytety nie są potrzebne.
Do czego pan zmierza, bo musimy kończyć, panie trenerze.
Zmierzam do tego, żeby przede wszystkim szacunkiem darzyć tych, którzy naprawdę cokolwiek w Polsce osiągnęli.
Franciszek Smuda osiągnął z klubem, bo przecież nie z reprezentacją.
Franciszek Smuda jest jednym z najlepszych polskich trenerów, który z, z zespołami klubowymi osiągnął fantastyczne wyniki. I to było podstawą, że został selekcjonerem reprezentacji narodowej.
No ale zgodzimy się, że w roli selekcjonera sobie nie poradził, panie trenerze.
Nie jest to pierwszy selekcjoner, któremu się nie udało, ani w, Pol- i w Polsce, i na świecie. I tym, i tym byśmy...
Miał dwa i pół, dwa i pół roku spokoju, dwa i pół roku spokoju.
No dobrze,
Panie trenerze, no przecież to się nie godzi. W takim stylu y, u siebie przegrać mistrzostwa.
niech pan spojrzy, co się...
Mówi pan o organizacji.
Ale, ale widzi pan...
Widział pan tych kibiców, jak oni wychodzili ze stadionu? Wyglądali jak zbite psy.
Ja też byłem zbity pies.
No ja też.
Natomiast widzi pan, Brazylia w trakcie przygotowań do Mistrzostw Świata, w trakcie, bo już te przygotowania trwają, oni też mieli tyle czasu, co my, zmienili trenera i dali teraz nowych trenerów.
Mhm. A być może to właśnie byłoby coś, co uratowałoby to euro dla Polski. Gdyby w trakcie zmieniono trenera, a ja wiem, panie trenerze, że był taki pomysł i wiem, że pojawiało się na giełdzie pańskie, pańskie nazwisko.
Znowu nazwisko, <laughs> ciągle jak królik z kapelusza, jak się coś dzieje, to jest pies gotowy Engel.
Tak. Nie no, pan sobie... Oczywiście, oczywiście pan o tym nie wie. Oczywiście pan o tym nie wie.
<laughs> Nie, nie wiem, bo, bo, bo nigdy nic takiego nie pojawiało.
No błagam pana, no był, był w dwa tysiące, w dwa tysiące dziewiątym roku, jeśli się nie mylę.
Ale to w mediach się pojawiało, nigdy nie...
Nie, to się pojawiało w P Z P N-ie.
To na pewno nie w sferach szkoleniowych, w których ja się obracałem.
Mhm.
Czegoś takiego w ogóle nie było. A wręcz odwrotnie, wszyscy, nie, wręcz odwrotnie, Franciszek Smuda wiedział o tym, bo był kilkakrotnie zapraszany przez nas na Wydział Szkolenia i wiedział o tym, że w każdej chwili wszyscy jesteśmy gotowi mu pomóc, jak tylko tylko on to będzie potrzebował.
Pan jest, pan jest szczerym człowiekiem, ale nie wierzę panu w to, co pan teraz mówi. Mhm. Nie, to już katastrofa. A co pan jeszcze... Dobrze, dobrze, bo musimy powoli kończyć, zaraz pewnie będziemy mieli problem. Yy, a co pan sądzi z kolei o tym, że Franciszek Smuda jako selekcjoner nie potrafił w ogóle yy, współpracować z mediami? W dzisiejszych czasach to jest niezbędne.
Tak, jest to jeden wielki dział właśnie, który...
Zobaczmy, co robią Niemcy. Postawili na Joachima Löwa, który jest tak znakomicie ubrany, bo firma go ubiera, bo to są sponsorzy, bo to są media, bo to jest przekaz, który idzie w świat. A u nas siedzi selekcjoner, który tak mówi, że e, przegrali, e, przegraliśmy czy zremisowaliśmy ze Związkiem Radzieckim. Że ciągle jest Czechosłowacja, który nie potrafi mówić tak naprawdę w żadnym języku, a na pewno nie w naszym. Po niemiecku słyszałem też mówi średnio. No przecież to jest śmieszne. Panie trenerze, w dzisiejszych czasach to jest śmieszne.
Panie redaktorze, nasza grupa selekcjonerów nie jest wielka i chyba pan sobie nie wyobraża, że jeden selekcjoner mógłby mówić źle o innym. Także nie namówi mnie pan na to, <laughs> żebym cokolwiek złego powiedział na temat swojego kolegi, selekcjonera reprezentacji Polski.
Mhm.
Trzeba go szanować za to, że doszedł do takiej funkcji jak selekcjoner reprezentacji Polski, która jest jedną z najbardziej eksponowanych i odpowiedzialnych funkcji trenerskich w Polsce. I za to go trzeba szanować. A to, że mu się nie udało, to już jest zupełnie inna kwestia i tą zasłonkę taką milczenia nad tym bym spuścił. I to wszystko.
Nie, nie, no to szanować tylko za to, że został tym selekcjonerem?
Tak, że, bo tego się przypadkiem nie otrzymuje. To nie ma tak, żeby ktoś przypadkiem stał się selekcjonerem jakiejkolwiek reprezentacji.
Mhm. Nie ma pan wrażenia, panie trenerze, że jednak mm, funkcja selekcjonera Franciszka Smudę przerosła?
Na pewno sam Franciszek Smuda doskonale wie, jakie błędy popełnił i nie udało mu się, że tak powiem, tych błędów naprawić do końca, do końca mistrzostw. Nie osiągnął nic więcej, co zrobili jego poprzednicy, a wręcz nawet mniej.
Nie, pan mówi, że mniej od pana.
Ode mnie na pewno mniej, ponieważ trzy punkty i trzy bramki, na razie trzeba to dogonić i, i, i zrobić coś więcej.
A wie pan co, to pan też tak opowiada o tym, jak to by był wielki sukces w tej Korei. No to, to, to też tak nie, nie jest, prawda?
Proszę pana, w Korei to był...
Pan jechał po, po złoto, po puchar.
Tak. I gdybym jechał dzisiaj, to jechałbym tak samo po to samo złoto, bo tylko wtedy ta praca ma sens, inaczej nie. Natomiast wracając do Franciszka Smudy, to tylko przypomnę panu, że żaden z selekcjonerów nie miał tak wielkiego poparcia społecznego i medialnego, jakie miał Franciszek Smuda, wchodząc na fotel selekcjonera reprezentacji Polski. To było siedemdziesiąt osiem poparcia społecznego. Żaden z nas czegoś takiego nie miał. Także dobrze, ale to jest szalenie ważne, bo to jest funkcja właśnie medialna i to jest funkcja społeczna.
No ale to nie są wybory do parlamentu, pan wybaczy.
Do y, kibicowania reprezentacji Polski przyznaje się dwadzieścia osiem milionów Polaków. A więc niech pan sobie wyobrazi, że właśnie siedemdziesiąt osiem procent, no ale to Janek ma zawsze inne zdanie niż wszyscy.
Tomaszewski się nie przyznaje.
W związku z tym, w związku z tym to poparcie było kolosalne. I wszyscy myśleliśmy, że to jest fantastyczny wybór. Nie wyszło. Niestety, stare powiedzenie trenerskie jest, jak źle, jak źle wyselekcjonujesz, to sam sobie przygotujesz porażkę.
No a jak naród powie...
I tak to było.
Panie trenerze, a jak naród, a jak naród powie, że chce na y, selekcjonera Radosława Majdana, dwadzieścia osiem milionów ludzi nagle powie, że chce Radosława Majdana, to wy, to wy byście postawili na Radosława Majdana?
No dobrze, ale, ale pan, pan w tej chwili, nie, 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 bo pan robi rzeczy ekstremalne, natomiast Franciszek Smuda miał za sobą, jak mówiliśmy wcześniej, bagaż naprawdę świetnych wyników, jeśli chodzi o pracę z zespołami klubowymi.
Mhm. Z perspektywy czasu to był błąd, że nie zatrudniliście jednak Kasperczaka?
To trzeba spytać, no wie pan, nie wiadomo, jakby Kasperczak wypadł, no bo dzisiaj wiemy, jak wypadł Franciszek Smuda, ale nie wiadomo, jakby wypadł inny szkoleniowiec.
Pytam pana.
Na pewno jest potencjał, ja twierdzę i mówię to z pełną odpowiedzialnością, że jeśli chodzi o potencjał piłkarski, jakim dysponujemy w tej chwili, to z pewnością jest to zespół, który z grupy takiej, jaką mieliśmy w Mistrzostwach Europy, powinien wyjść.
Mhm. Zgadzamy się, że to była najsłabsza grupa.
Tak, to była najsłabsza grupa.
Podsumowując ten długi wywód o, o, o Smudzie, dlaczego my zagraliśmy tak słabo? Krótko, panie trenerze. Jak pan to oglądał?
Bo nie byliśmy właściwie przygotowani do, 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 do tego.
Okiem? Ale pod jakim względem? No wiadomo, żebyśmy nie...
Pod każdym względem. Przede wszystkim, jak pan widział czterdzieści pięć minut z Grecją, to wszyscy byliśmy zachwyceni, ale drugie czterdzieści pięć minut to już nie było tego zespołu na boisku. No więc coś było fizycznie nie tak, bo to było widać, że to fizycznie coś się stało. Piłkarze mówili, że dach był zamknięty.
Nie, no to śmieszne są tłumaczenia.
Nie, to żaden dach, oczywiście.
Ja byłem, proszę pana, w Sztokholmie na meczu y, y, Szwecja-Anglia, w którym y, Ibrahimowicz strzelił cztery gole i też mieliśmy zamknięty dach i się grało.
Dlatego, no dobrze, ale i super. Oczywiście, i super. I, i do tego wracam. Piłkarz może nie wiedzieć, dlaczego tak się dzieje, że nogi go nie niosą. Pomyślał pierwsze co o dachu, prawda?
Mhm.
A ja, a to dokładnie o czym mówiliśmy wcześniej. Antoni Piechniczek podsumował to. Nie ci ludzie robili przygotowanie do tych mistrzostw Europy, którzy powinni. I niestety zapłaciliśmy za to. W innych meczach podobnie.
Tym bardziej prosiło się o zmiany, prawda?
No, prosiło się, no co zrobić. Już dzisiaj jesteśmy mądrzy. Wie pan, najwięcej jest poniedziałkowych trenerów. Tacy, co w poniedziałek wiedzą wszystko lepiej niż ci wcześniej.
Nie, no ale jednym z głównych zadań trenera jest to, żeby zmieniać podczas meczu e, zestawienie, ustawienie swojego zespołu, tak żeby dostosować do sytuacji boiskowych. No pan to doskonale wie.
Tak, tak, tak. To był ten jeden z zarzutów, zresztą nie, nie, nie tylko profesjonalistów i trenerów, ale, ale również kibiców, że te, te zmiany nie zostały w sposób właściwy i szybko dokonane, bo prosiło się o kilka zmian.
Czyli pan też to zarzuciłby Smudzie.
Ja Smudzie nic nie zarzucam. Smudzie się nie udało doprowadzić do tego, ażeby był to sukces, a nie porażka naszego zespołu na Mistrzostwach Europy.
Mhm. Czekamy na sukces. dwa tysiące szesnasty to jeszcze, to jeszcze, czy już?
A dlaczego jeszcze? Już. Im, im szybciej, tym lepiej.
Tak? Ale medal? Pan wierzy naprawdę w, w ciągu kilku lat w medal reprezentacji Polski na dużej imprezie?
Wie pan, do tego roku, jeszcze cztery lata temu nikt nie wierzył, że możemy jako grupa Under siedemnaście, bo mówiono, że nie ma w Polsce myśli szkoleniowej, nie ma szkolenia młodzieży, nie ma niczego, prawda? Czy ktoś by myślał, że zdoby, zdobędziemy medal na Mistrzostwach Europy? Tymczasem Polska doszła do, do Mistrzostw Europy.
No może ranga, ranga, ranga jest, ranga jest zupełnie inna.
Ale jaka ranga? Te same, te, te same kraje grają. Tam się nic nie zmienia, te same metody szkoleniowe są tam i tu. A więc y, to wszystko jest absolutnie realne, tylko trzeba to wszystko dobrze, profesjonalnie zrobić.
Jerzy Engel, dziękuję za, za rozmowę. Były selekcjoner reprezentacji Polski, były dyrektor techniczny Polskiego Związku Piłki Nożnej, były... Długo można było, naprawdę długo, długo można byłoby wymieniać
Ale obecny członek Development and Technical Assistant Committee w UEFA, reprezentujący Polskę i polskich trenerów.
ze znakomitym angielskim akcentem. Jerzy Engel był moim Państwa gościem w kawiarni Moments na Nowym Świecie w Warszawie.